Odbyła się właśnie niesamowita inba. I mając na myśli niesamowita inba, mamy na myśli niesamowita inba. To, co się wydarzyło, jest złotem. Jest złotem, ponieważ screeny, które zaczęły latać po Twitterze w sprawie pieniędzy przeznaczonych na KPO, są jednymi z zabawniejszych, które widzieliśmy od naprawdę, naprawdę dawna. Jeśli ktoś z was jakimś cudem nie wie, KPO, czyli Krajowy Plan Odbudowy, to są te pieniądze z Unii Europejskiej, prawda, które długo nie trafiały do Polski. Potem obietnicą wyborczą koalicji rządzącej, obecnie rządzącej, była kwestia tego, że przywróci te pieniądze i będzie mogła je wreszcie wydawać. No, doszli do władzy i faktycznie trzeba im przyznać, bardzo szybko odblokowali pieniądze z KPO. Tutaj oczywiście są kwestie polityki unijnej, tego czy ktoś się nie lubił z PiS-em i tak dalej, i tak dalej. Zostawmy to. Przywrócili je i zaczęli inwestować w Polskę. Co jakby wydaje się być winem, jeśli jesteście rządem i dostajecie pieniądze na to, żeby wpychać je w gospodarkę, w momencie, kiedy gospodarka taka światowa nie radzi sobie najlepiej, no to wydaje się, że nie ma tutaj problemu, nie ma tutaj po prostu niczego, co może pójść nie tak, prawda? Nie do końca, bo ministerstwo postanowiło wydać mapkę. Wydać mapkę, na której zaznaczyło wszelkie inwestycje, które poczyniło, żeby, wiecie, pochwalić się społeczeństwu. No i wyszedł przypał. Wyszedł bardzo srogi przypał, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy, lećmy do tego materiału, bo jest cudowny. Polski rząd postanowił zmierzyć się z problemem komunikacyjnym, prawda? Od dawna mówiło się, że rząd ma problem komunikacyjny, no bo robią jakieś tam rzeczy, ale nieodpowiednio się tym chwalą i społeczeństwo po prostu nie wie o tym nawet, że oni to robią i to jest problem. No i to padało wielokrotnie, wiele osób to podnosiło, no i wiecie, rząd w końcu zaakceptował tą rzeczywistość i stwierdził, dobra, będziemy mówić o tym dużo więcej. Oczywiście obok jest też problem tego, że być może nie robią aż tak dużo i dlatego też nie mają się czym aż tak bardzo chwalić, ale trzeba przyznać, że komunikacyjne problemy też były. Zaczęła się ofensywa i faktycznie musimy przyznać, widzimy więcej ministrów chwalących się sukcesami, widzimy jakieś, wiecie, reklamy czasami i tak dalej, i tak dalej, więc faktycznie ta komunikacja rządu jakoś tam, powiedzmy, wstaje z kolan, tak to nazwijmy. Mamy też rzecznika prasowego rządu po 2 latach, więc wiecie, wielkie sukcesy. Wszystko spoko. Właśnie pojawił się ten temat KPO. KPO, które, tak jak mówimy, było ważnym projektem w tym sensie, że było taką rzeczą, którą rząd jednak od początku się mocno chwalił. To znaczy, w tym właśnie może braku jakichś wielkich sukcesów tego rządu, to KPO stało jaśniej, jaśniej niż inne rzeczy i faktycznie dawało taki vibe, że okej, rząd coś faktycznie dowozi, że te pieniądze faktycznie trafiają do polskiej gospodarki. No i żeby ten temat podbić, pojawiła się mapka. Mapka, która ma na sobie zaznaczone różne punkty, w sensie, wiecie, masę różnych punktów w całej Polsce. Można sobie na te punkty najechać i zobaczyć, jaka dotacja została przyznana na jaki cel, komu i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, pełna transparentność, można zobaczyć rzeczy. Super sprawa, prawda? Super sprawa. No i pomyślicie, jak to mogło wystrzelić w twarz obozowi rządzącemu. Ano, nie spodziewano się jednej rzeczy. Tych wrednych twitterowiczów, którzy przejrzeli tą mapkę. Faktycznie zajrzeli, co tam jest. I okazało się, że są tam rzeczy niesamowite. I miejmy w pamięci, jak zaczniemy sobie teraz je czytać, że pieniądze z KPO miały iść na rozwój Polski, na projekty rozwojowe, pchnięcie Polski do przodu. To jest taki, wiecie, taka duża rzecz. Bo oczywiście była też kwestia podnoszenia się po pandemii. Oczywiście, że była i dalej jest to też rzecz. Tylko też dostaliśmy te pieniądze dosyć późno i wydaje się po prostu, że wiecie, to były takie pieniądze, co do których bardzo mocno narracja była tworzona, że wiecie, musimy podnieść Polskę i pchnąć ją w nowy po prostu wiek istnienia. No więc co jest nowym wiekiem istnienia?
Przejrzyjmy najlepsze znaleziska Twitterowiczów. No więc pierwsza rzecz, na co poszło 430 tysięcy złotych wsparcia z KPO. Rozszerzenie oferty spółki o świeże, odżywcze piwo bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych. Bardzo fajne, wydane prawie pół bańki. Idziemy dalej. Nazwa przedsięwzięcia. Dywersyfikacja oferty przedsiębiorstwa 2W1 Kebab Ewa Sowińska poprzez wdrożenie działalności związanej z pozaszkolnymi formami edukacji sportowej oraz zajęć sportowych i rekreacyjnych w celu zwiększenia odporności przedsiębiorstwa na warunki kryzysowe. Proszę bardzo, tak więc kebab będzie organizował, nie wiem, regaty? Nie, nie regaty, nie, do regat jeszcze przejdziemy. No jakieś sportowe rzeczy, prawda? No to dywersyfikacja, prawda? Dywersyfikacja. Wzmocnienie odporności potencjału rozwojowego oraz dywersyfikacja działalności Boho Weddings Natalia Jaworska poprzez wdrożenie swojej usługi czarteru jachtów żaglowych kabinowych Boho Sail w województwie mazowieckim, prawda? To tutaj skromne 50 pół miliona złotych, prawda, wsparcia na jachty. To brzmi jak dobra sprawa. No ale idziemy dalej. Inna rzecz. Inwestycja na obszarze województwa łódzkiego, Łódź, w celu zwiększenia odporności firmy nie tylko na poziomie przedsiębiorstwa, ale i na poziomie krajowym w sytuacji kryzysowych oraz dywersyfikację o nowe usługi i wejście w nowe obszary poprzez stworzenie ekologicznego ośrodka z miejscem do krótkotrwałego zakwaterowania i relaksu w pobliżu malowniczego rezerwatu przyrody Jabłecznik. Na to poszło z kolei 2 260 000, więc całkiem sporo pieniędzy. Tutaj możecie powiedzieć, że w sumie spoko, no tylko na koniec dnia, czy to jest bardzo rozwojowe? W sensie to jest bardzo rozwojowe, że jakaś spółka może sobie wybudować kolejny jakiś ośrodek albo kupić kolejny ośrodek. Nie jesteśmy przekonani, ale być może, być może, być może. Dywersyfikacja działalności Violetta Wrzosek Magini, Ristorante Pizzeria Italia poprzez rozszerzenie oferty o usługę solarium. Także, <laughs> prawda, Ristorante Pizzeria Italia będzie miała swoje solarium, także, no wiecie, to są poważne rzeczy, prawda? To są poważne rzeczy. No i prawda, jeśli zastanawiacie, to na solarium poszło 261 tysięcy. Rozwój, prawda? Możemy być bardziej opaleni, w sensie to jest rozwojowe, to jest rozwojowe. To są dobrze wydane <laughs> pieniądze. Poszerzenie katalogu usług firmy Restauracja Książęca Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością o usługę wynajmu domku pływającego na wodzie zlokalizowanego na rzece Odra we Wrocławiu, region Dolnośląski. Prawda? I oczywiście no 50 tysięcy, więc to trzeba powiedzieć, że nie aż tak dużo jak na... A nie, przepraszam, 500 tysięcy. Ale ogólnie, no wiecie, pojawiło się naprawdę bardzo wiele niesamowitych projektów i Twitter prześciguje się w tym, które wrzucić. Była pizzeria, która otwiera solarium, ale jest też solarium, które kupuje przenośne i nowoczesne ekspresy do kawy, żeby rozszerzyć swoją działalność. Także naprawdę dużo różnych niesamowitych projektów pokazało się na tej mapce. Bardzo dużo ludzi znalazło bardzo dużo radości i nie dziwimy się w szukaniu tych takich, no, perełek, prawda? Perełek, no bo mamy tam jakieś firmy pożyczkowe, prawda, z chwilówkami i tak dalej, które dostają granty, także, czy granty, no, pieniądze po prostu. Niesamowite rzeczy, po prostu w skrócie niesamowite rzeczy i naprawdę takie, no, nośne, nośne. Więc trzeba powiedzieć, że poziom beki był, czy jest w sumie, niesamowity, no bo <laughs> ministerstwo, prawda, rzuciło takie rzeczy, no i trochę wszyscy czekali, co teraz rząd zrobi. No i rząd zrobił rzecz. Najważniejszą chyba jest oświadczenie pani minister Nałęcz, Pełczyńskiej-Nałęcz, która jest odpowiedzialna za to wszystko, prawda? No i ona była, trzeba przyznać, taką postacią relatywnie lubianą też po takiej drugiej stronie barykady. W sensie wydaje nam się, że całkiem sporo ludzi, którzy może niekoniecznie przepadają za rządem, pani Pełczyńskiej Nałęcz z Polski 2050 miało jakąś tam dozę minimalnej chociaż sympatii, chociażby za jej walki z Paszykiem w kontekście mieszkalnictwa i tak dalej, i tak dalej, dużo tych rzeczy było. Plus też no ona miała właśnie dosyć taką no przyjemną funkcję pod wieloma względami, no bo ona gdzieś za to KPO faktycznie odpowiadała i to faktycznie, wiecie, no w tym kontekście jest spoko, że to jest taki projekt, który no jak się mógł nie udać, <laughs> prawda? Się okazało, że się może. W każdym razie, no więc trochę czekaliśmy na jej odpowiedź, no i w końcu wydała oświadczenie, w którym powiedziała, że w ogóle po pierwsze, to można było zachować się jak PiS i nic nie robić, a my chociaż coś robimy, że tych projektów tam jest w ogóle prawie że milion, tak w skrócie, jest prawie milion tych projektów, na które gdzieś tam zostały przeznaczone pieniądze, więc oczywiście, że jakieś błędy się wkradły, ale no te rzeczy, o których mówimy, to jest 0,6% w ogóle wszystkich wniosków i tak dalej, no więc to jest oczywiste, że jakieś pomyłki mogły się zdarzyć. My się nawet z tym zgadzamy, w sensie wiadomo, że ciężko jest zrobić takie rzeczy bez jakichś tam pomyłek, bez jakichś omsknięć, chociaż no wiecie, jak widzimy, bo też są takie, zdarzają się takie projekty, gdzie jak się najedzie na ten projekt, to wyskakuje na przykład tylko, że nazwa firmy. W sensie nawet nie ma opisu, te śmieszne opisy, które włączaliśmy, nawet opisu nie ma, czym mają się zajmować i po co im te pieniądze. Ale to też wiecie, no zakładamy, że być może jakiś błąd po stronie ministerstwa i że czegoś nie zapisali, niekoniecznie musi to oznaczać, że tam nie było nic we wniosku. Dobra, powiedzmy, że błędy mają prawo się zdarzać, spoko. Ale po pierwsze, no to i tak źle wygląda, do tego zaraz. Ale druga sprawa jest taka, że pani minister napisała niesamowitą rzecz w tym oświadczeniu. Dla nas chyba jeszcze bardziej komicznym niż cała reszta. To znaczy, albo wiecie co, nie, zacytuję wam to, żeby nie było. Zarządzona została kontrola, odwołałam 2 tygodnie temu odpowiedzialną za program szefową PARP. Czyli pani minister w swoim własnym oświadczeniu stwierdziła, że już od 2 tygodni wiedzą, że coś jest nie tak. I wiedzą, że te wnioski tam są, takie, które są beznadziejne. Ale i tak postanowili tą mapkę zrobić, jakby zachować ją. W sensie postanowili, że to powinny być dostępne rzeczy. Jakby nie stwierdzili, że może sprawdźmy jednak faktycznie te przypadki, wiecie, które będą problematyczne, wyrzućmy je stamtąd, w sensie faktycznie zabierzmy to dofinansowanie, bo jakoś to rozwiążmy, wtedy się pochwalmy. Nie, nie, jakby postanowili, że i tak w to pójdą. <laughs> Mimo tego, że najwyraźniej od 2 tygodni, co najmniej od 2 tygodni, wiedzą, pewnie dłużej, tak, no bo jeśli ją zwolnili, to zakładam, że nie zwolnili jej w tej sekundzie, kiedy ta informacja się pojawiła, trzeba było to sprawdzić, więc jakiegoś czasu wiedzą, że tam są takie rzeczy, ale nie stwierdzili, że być może w takiej sytuacji należałoby to poczekać z ogłoszeniem. Nawet nie mówimy, że ukrywać to, poczekać z ogłoszeniem. To ewidentnie nie pojawiło się w głowach ludzi w ministerstwie, tylko stwierdzili, że dobra, będzie dobrze, nie będzie z tego powodu przypału. Więc naprawdę nam to imponuje. Też druga sprawa, to jest 0,6%, prawda, wszystkich przypadków. Okej, może jest, ale przecież oczywistym jest, że wszyscy będą mówili tylko o nich. Jak robicie coś takiego, jak robicie swój trochę sztandarowy na ten moment, no bo nie wydaje mi się, że był jakkolwiek inny sztandarowy program tego rządu, musi być clear, nie? I jak wrzucacie dane w tak dostępny sposób, no to sprawdźcie to, czy jakby nie ma tam tego typu przypadków, bo wiecie, dla jasności, my naprawdę rozumiemy, że mogłoby się pojawić jakaś jedna pizzeria, która coś zrobiła i się gdzieś przemknęła, nie? Ale w momencie, kiedy obecnie sportem narodowym na Twitterze jest to, żeby znajdować coraz to głupsze po prostu przykłady tego, jak pieniądze zostały wydane, spoko, my rozumiemy, to jest mały procent, ale to nie ma znaczenia, bo z perspektywy waszego rządu to jest problem. To jest problem, który podważa wiarygodność całego tego projektu, który jest dla was jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym w tym rządzie. Do tego wszystkiego wydaje się, że timing jest po prostu beznadziejny z perspektywy rządu, bo Donald Tusk dzisiaj miał konferencję w sprawie wiatraków, jakby mówisz o Wiatraki są tu, ale też będą. Jest pięknie, my w ogóle stąd będziemy widzieć może elektrownię atomową. I w ogóle no rozwijamy Polskę, jest cudownie. No i prawdopodobnie pomysł był taki, żeby dzisiaj, wiecie, tak pójść taką mocniejszą narracją o tym, że my jednak robimy ten rozwój Polski. Wiecie, bo tutaj no Nawrocki z boku gdzieś czyha cały czas i mówi o CPK, nie? I próbuje to podnosić, więc trzeba wrócić do tych tematów rozwojowych. I Donald Tusk mówi te swoje rzeczy i jest taki, no że kurczę, super. No i kończy się jego moment przemawiania i pierwsze pytanie na twarz, które dostaje, to, przepraszam, a co z tymi pizzeriami, co będą robić solaria, czy tam wiecie, co z tymi kebabami, które będą robić zajęcia sportowe i tak dalej, i tak dalej. No to nie wygląda dobrze. To rozumiecie, że to nie wygląda dobrze. I jest całkiem srogim przypałem dla tego rządu, który naprawdę nie ma się najlepiej, więc wydaje nam się, że to jest po prostu jakiś taki gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o panią Pełczyńską Nałęcz w tym momencie. Wydaje nam się, że ona może mieć trochę przypał. Nie zdziwilibyśmy się, gdyby ktoś poza szefową PARP-u miał stracić pracę w tym wszystkim, bo tutaj będzie trzeba coś zrobić. Donald Tusk w ogóle zapowiedział tak na te pytania, <laughs> właśnie zapowiedział, że oczywiście będzie kontrola i będzie wyciąganie konsekwencji w ogóle. Taki klasyczny Donald Tusk też trzeba przyznać. Próba będzie, ale tego już nie posprzątają. I rzecz, która była tym KPO, którym zawsze mogli grać i robili to chętnie, dosyć często. Teraz wywala im się na twarz i następnym razem jak powiedzą o KPO, to pierwszą rzeczą, którą wyciągną im ludzie, będzie powiedzenie, a tak, te kebaby, które będą robić zajęcia sportowe. Przegrana na poziomie narracyjnym niesamowita i jak na to, że wiecie, trzeba zacząć ofensywę medialną, żeby pokazywać, że rząd dobrze robi rzeczy, no to my byśmy się za to tak nie brali chyba, by byśmy wybrali inne sposoby, ale prawda, kto im zabroni. Jakby dobra zabawa, mamy niesamowite screeny dzięki temu i Twitter się bardzo dobrze bawił przez parę godzin, czy pewnie jeszcze będzie przez jakiś czas się dobrze bawił, więc w sumie warto, nie? Jakby to, że to są jakieś tam pieniądze, które mogły pójść potencjalnie w rozwój Polski i tak dalej, nie, wiecie, jakby come on. Nie przesadzajmy. No, a jeśli już jesteśmy na dobrej zabawie, to w sumie może jeszcze jedna rzecz, którą chcemy wam opowiedzieć, bo całkiem, całkiem nas bawi po prostu. Zgorzelski z PSL-u zapowiedział dzisiaj, że powstają, czy były już rozmowy na ten temat, powstają dwie komisje dotyczące, jedna w związków partnerskich, druga, które będą współtworzone przez PSL i Lewicę, żeby się w końcu dogadać i żeby w końcu przepchnąć jakieś rzeczy. I my mamy tutaj dwa punkty do tego, które nas niesamowicie bawią. Punkt pierwszy. My będziemy to śledzić, bo my podejrzewamy, że tam będą niesamowite imby się dziać, nie? W sensie PSL i Lewica, którzy próbują się dogadać w kwestii aborcji i związków partnerskich. To będzie niesamowite. Jesteśmy niemal przekonani, że to będzie <laughs> niesamowite. Jakby może im się coś uda ustalić dla jasności. Aczkolwiek wiecie, no w momencie, w którym po jednej stronie mamy związki partnerskie, a po drugiej stronie mamy osobę towarzyszącą, status osoby towarzyszącej. Jeszcze na to wszystko dochodzi fakt, że już Duda nie jest prezydentem, a ten, wiecie, status osoby towarzyszącej, no to jeszcze może by jakoś przeszedł Dudy, nie wiem jak będzie u Nawrockiego, więc jakby niesamowicie to będzie wszystko zabawne i będą się o to bardzo kłócić i widzimy tutaj kolejny potencjał na jakąś niesamowitą imbę, więc będziemy to obserwować. Mamy tu swoje podejrzenia. Też mamy podejrzenia, że to może być też zagranie po to, żeby jedna strona ugrała trochę więcej i zrobiła kuku drugiej stronie. Mamy tutaj teorię, ale nie będziemy się jeszcze nią dzielić. Zobaczymy, co się wydarzy. W każdym razie to będziemy obserwować, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, nawet jeśli założymy, że wiecie, wszystko będzie dobrze i naprawdę chcą się dogadać i dogadają się. 2 lata minęły. Chcieliście załatwić od razu. Nie można było tego zrobić, zanim PSL zawetował aborcję na przykład, w sensie nie można było zrobić tego wtedy, nie można było tego zrobić trochę wcześniej, <laughs> jakby naprawdę trzeba było czekać 2 lata, żeby zacząć tego typu projekt, który wydaje się, że dla jakiejś dużej grupy wyborców jest relatywnie ważną rzeczą. Zaryzykowalibyśmy tezę, że można było spróbować zrobić to trochę wcześniej, ale No znowu, nie znamy się. No być może ten projekt musiał dojrzeć w głowach jak takie dorodne gruszki, które po prostu teraz są gotowe do zerwania, żeby wreszcie zrobić komisję, na której będzie można się pokłócić o to, czy w ogóle to wprowadzamy, w jakiej formie. Niesamowite rzeczy, rząd, prawda, dobrym strajkiem dzisiaj. <laughs> Kończy się taki sezon ogórkowy w polskiej polityce, bo już dawno nie było czegoś takiego, a wydaje nam się, że dzisiaj jakby naprawdę z wielu stron padają niesamowite rzeczy. No my jesteśmy cali po to, żeby to wszystko śledzić i wam przekazywać, więc jak chcecie być z tym wszystkim na bieżąco, to zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasze filmy. Też serdecznie polecamy Instagram, serdecznie polecamy serdecznie naszym patronom, zachęcamy serdecznie naszego patrona, to jest dla was. Cześć!